Cześć, tu Patryk, Auto Centrum Sanders. Dzisiaj chciałbym się pochwalić, kurczę, czymś, co byłem pewny, że nie da rady tego zrobić. Pytałem kilku fachowców, każdy mówił mi, że absolutnie w Passacie B osiem dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące siedemnaście osiemnaście, czyli przedliftowym, nie da rady oglądać telewizji, nie da rady oglądać YouTube'a. Powiem Wam, że mam Passata od roku i od samego początku próbuję to zrobić i uwierzcie mi, że dzisiaj się udało. Dzisiaj się udało dzięki jednemu z kolegów z grupy, który się zajmuje typowo takimi rzeczami w różnych samochodach, dodam, to też jest bardzo ważne. I uwierzcie mi, że byłem w szoku. W szoku dlatego, gdyż naprawdę mocno starałem się o to, żeby mieć YouTube'a, bo każdy ma swoje gdzieś tam ulubione kanały, ulubione subskrypcje, których po prostu lubi oglądać. Wiadomo, w czasie jazdy nie wolno, z przymrużeniem oka. E, także Wam pokażę pokrótce, jak to wygląda. Hmm, przepraszam może za nieudogodnienia, ale nie wiem, jak obrócić ekran, widzicie, kurczę, bo jest to jakiś problem, ale to zaraz ogarniemy. E, nagrywam z tabletu, także jest to trochę utrudnione, sorry za jakość od razu. Więc jak widzicie, Discovery Pro, z tego co pamiętam, nie chcę Wam teraz mówić, że to jest Discovery, ale chyba Discovery Pro, czyli z twardym dyskiem. Ale to w ogóle nie ma znaczenia. Najważniejsze, żebyście odblokowali sobie Android Auto. Wiecie co, jeżeli znajdę taką prostą instrukcję do odblokowania Android Auto, na tą chwilę mamy taką jedną instrukcję wyszukaną, gdzie jest odblokowywane poprzez patche, które są wgrywane na kartę S D. I w tym momencie przytrzymujemy, wiecie co, tu, tu mówimy o Android oczywiście Auto, jeżeli chodzi o to. Także jak będziecie mieli to odblokowane, to już jest pół sukcesu tak naprawdę, ale musicie mieć odblokowane Android Auto, czyli krótko mówiąc musicie mieć Google Mapy. E, przytrzymując menu trzy sekundy bodajże, wchodzimy w tryb serwisowy. Tu jeszcze nie chciałbym się łączyć z telefonem.
O, i mamy aktualizację oprogramowania. O, ja mam taką wersję. I to jest podobno ważne, żeby szukać patcha do tego. O, już te wersje były aktualizowane. W ogóle w dwudziestym trzecim roku nastąpiła aktualizacja, czyli ja musiałem to zrobić. Powiem Wam uczciwie, że nie robiłem aktualizacji, oprócz aktualizacji map. I być może to są aktualizacje map. Nie mam pojęcia. Może jak aktualizowałem mapę, to zaktualizowało się oprogramowanie również auta. Wersja. Ok, ta wersja nas najbardziej interesuje. Jeżeli będzie dla Was potrzebny link, to Wam dam go. Piszcie w komentarzach do odblokowania Android Auto. Obsługiwane kody. Sprawdźmy, co tu jest ciekawego. Nie ma nic. Zainstalowane kody. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobra? Nieważne. Chodziło mi o tylko o to, że tak można sobie wejść tutaj do menu. Przytrzymując menu, wchodzimy do menu serwisowego. E, wiem, że coś trzeba zmienić w zielonym menu, tak zwanym. Mm, ale mówię, to możecie się bawić jakby na własną rękę i kombinować, żeby odblokować Android Auto. Android Auto. App, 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 App Connect tak zwany. To ja, ja kupiłem z odblokowanym autem. Wiem, że gość, który to odblokowywał, wydał, nie chcę mówić, on coś mówił o siedemset złotych, ale wiecie, jak to sprzedający czasem trochę koloryzują. Także według niego to było siedemset złotych. Wiadomo, że przed liftem niestety w Passacie musimy się połączyć poprzez kabel. Kabel wiadomo, tutaj wciśnięty, tutaj nie ma żadnego e, nadzwyczajnego tematu. Wkładamy go to w telefon. Zaraz Wam zademonstruję, co doszło nowego. W aucie nic. W aucie z autem nie robiłem nic, żeby obsługiwać, żeby obsługiwać e, telewizję. Jak to brzmi. Niesamowicie. Bo Wam powiem, że może dla tych, którzy mają te nowsze e, Passaty poliftowe i mają ten duży wyświetlacz tutaj, czy wyświetlacz jest taki sam, tylko tak naprawdę dotyk, dotykowy, dotykowe, dotykowy panel. Dla nich to jest może pikuś, nie? Ale dla mnie to jest po prostu coś fajnego. Dzisiaj to ogarnąłem, więc też dzielę się z tym z Wami. Bo uważam, że to naprawdę każdy chciałby, znaczy każdy chciałby mieć, też zabrzmiało. Jest to rzecz przydatna. Teraz słuchajcie, e, mamy połączony telefon. Jeżeli macie Android Auto, to wiecie o tym, że e, dzięki temu mamy Google Map, tak? No wiadomo, o co chodzi, mamy Google Map, tak? Poruszamy się na Google Map. Również mamy Spotify, jak wiadomo.
No proste, tak? Kto to ma, to już wie o tym, że też takie funkcje jak całe aplikacje są. Tak? Ale najważniejsze co jest, to po zainstalowaniu na telefon dwóch aplikacji, tutaj pojawił się nowa rzecz. Taka aplikacja. I teraz w tą aplikację wchodzę i patrzcie, co mam. Możemy sobie wybrać na telewizorze, co chcemy. Chcecie film? Mamy różne kanały. Mamy Kanał Plus, mamy C B C, mamy Cinema. Uwierzcie mi, że nawet H B O jest. Chcecie H B O? Czy to byłoby zbyt piękne, żeby było zbyt proste, żeby działało? Nie mam pojęcia. Może H B O nie działa. Sprawdźmy Kanał Plus. Proszę. Mamy to.
Nawet czasami do trzech tysięcy. A zdradź mi, z jakimi kosztami musi się liczyć gość, który
Ściszam, wiecie po co, żeby na YouTubie nie obcięli mi, e, muzyki czasem, bo, e, prawa autorskie i tak dalej. Więc co, no mamy Kanał Plus, tak? Co, no H B O kurczę nie ma, nie? To jest ciekawe, a H B O dwa? O, proszę, H B O dwa jest. Mamy to. Co chcecie kole-, dalej z ciekawych rzeczy? Filmy mamy, dokumenty, y, może informacje. Może trochę polityki przed wyborami. Czyli T V N dwadzieścia cztery.
Nie wiadomo, kto jego z kolei zastąpi na tym stanowisku. No, ta karuzela musi
Oczywiście podczas jazdy wszystko działa, nic nie jest zablokowane. No bo powiem wam, rewelacja. Rewelacja. Mało tego. Cofamy się. Jak mam jakieś tam kłopoty małe z chodzeniem po tym panelu, to wybaczcie. Możemy wejść w Google, w internet znaczy, możemy wygooglować sobie co chcemy. Tak, zalogować się u siebie, wygooglować co chcemy. To jest niesamowite, bo mamy cały internet dostępny tutaj, ale dla mnie może Google nie są najważniejsze, bo mamy je w telefonie, ale no wiadomo, że telewizja była bardzo fajna, ale co mamy dla... Mm, dobra, jestem ponownie, sorry, ale po prostu, y, no, nie, nie nagrało mi filmu, nie docięło mnie to. I tak na serio po prostu, no wtopa, nie? Co tu dużo mówić, ale chcę nadal, e, dokończę ten film, chociaż już jest ciemno. <laughs> Godzina się znacznie zmieniła, ale dopiero obrabiam go. I teraz widzicie, jestem w miejscu, gdzie jest tylko L T E i na przykład, e, mamy T V P H D i się przycina. Ale do czego chciałem zmierzyć, e, również oprócz tego mamy YouTube.
I to też jest dość fajne, bo każdy wiadomo sobie wybiera swoją subskrypcję i tak dalej. Ja na przykład mam parę swoich ulubionych, jak i każdy, i podczas jazdy nawet nie musząc oglądać, ale fajnie posłuchać tej subskrypcji, czyli ja na przykład lubię gościa dużego w maluchu, no ale to jest wiadomo przykład. Tutaj jak sobie poklikacie, to po reklamie, o, no mamy, o, jakieś tam filmiki na YouTubie, no cokolwiek chcecie, to, to jest, nie? Wiadomo, sobie wpisujecie, szukacie i tak to działa. Jeżeli chodzi o, e, sorry za jakość jeszcze raz, ale już jest wieczór. Jeżeli chodzi o samą aplikację na Androida, to doszły mi dwie aplikacje. E, jakość jest bardzo słaba. O, przez chwilę było widać. Te aplikacje, znaczy inaczej, ściągamy trzy programy na telefon i dwie aplikacje instalujemy zgodnie z instrukcją. Tak to wygląda. No i co? I działa. Moim zdaniem pełen sukces. Chwała gościowi, który to wymyślił. Ja Wam pokazuję tylko, jak to działa, że jest to jak najbardziej możliwe i po prostu możecie mieć na telewizorze czy w samochodzie zarówno jak i telewizor, jak i YouTube'a, nie? Kto co woli, wiadomo. Chciałem zobaczyć jeszcze, czy działa. O, T V N na przykład nie działa. Nie wiem czemu. Może dlatego, że H D? Działa, ale po chwili. Może dlatego, że H D. Tak, może być dlatego, że H D potrzebuje więcej mm, e, danych, które są przesyłane. Sprawdźmy jeszcze to H B O, bo to mi nie daje spokoju. Coś drgnęło, ale stanęło. Być może działa. Jest H B O. Ogólnie są chyba wszystkie kanały te, co są. Po prostu one wolniej wchodzą. Jest jak najbardziej. Prawie jak w kinie w Lublinie. Nie obrażając nikogo, nie obrażając nikogo z Lublina.
Oglądaj serial w H B O Max.
Możemy sobie jechać Passatem B osiem z dwa tysiące piętnastego roku, oglądając takie rzeczy.
Poprzednio. Od początku wiedziałam o podwójnej mastektomii, ale nikt nie powiedział mi.
Także śmiało komentujcie, czy jesteście w ogóle za tym, żeby tak było, żeby wiadomo, że to się przyczynia na pewno do, do no po prostu tego, że człowiek jest rozkojarzony, tak? To tak samo, e, nie wiem, czy wiecie, co to jest. To jest butelka. Po co jest butelka?
Do jazdy na butelkę. Jeżeli nie wiecie, co jest, co to jest jazda na butelkę, to komentujcie i pytajcie. Dogram Wam kolejny filmik, o co chodzi w jeździe na butelkę. Jak jest line assist. Jak macie line assista, wrzućcie sobie tu butelkę. Pewnie wiecie, może część nie wie o tym. To tak samo jak, jak jest z tym. Wszystko jest yy, moim zdaniem dla człowieka, który ma rozum. Czyli wiadomo jest to, że ja nie wsadzę tutaj butelki i nie odpalę laptopa albo nie pójdę spać. No nie, to nie o to chodzi. Tu drogę musisz cały czas kontrolować i rękę podtrzymywać, ale czasami warto odpocząć chwilę. Nie wiem, dla mnie tak przynajmniej. Oczywiście całą autostradę pokonuję, pokonać idzie na butelce. Bez żadnego problemu. Ważne, żeby tą butelkę potem wyjąć, jak wjeżdżacie do miasta. Bo w tym momencie możecie łatwo kierunki, e, sorry, wycieraczki uszkodzić na przykład, obracając kierownicą. E, także tak samo jest z tym. E, czy to powinno być? Prawo zabrania. E, ale dla pasażera, który tu siedzi, moim zdaniem świetna sprawa. Ty obserwując drogę, no jest na pewno taki temat, że to się rozkojarza i na pewno będziecie to komentować, że to jest złe. Ale e, no każdy ma swój rozum. Ja uważam, że to jest super sprawa mieć e, telewizję w oryginalnym, e, w oryginalnej nawigacji, e, jak i również po prostu w dwa tysiące piętnastym roku w Passacie, gdzie naprawdę szukałem, przeszukałem, niby gdzieś to się pojawiało, ale tak naprawdę nikt o tym nic nie pisał. Jakieś amerykańskie strony. Super fajnie, że kolega to wymyślił. I tyle. Jakby co, zapraszam do kontaktu. Coś może wymyślimy, żebyście też to mieli. Co tu dużo mówić. Jeżeli się podobał materiał, dajcie suba, dajcie łapkę do góry. Jeżeli jeszcze nie, nie, nie subskrybujecie oczywiście, bo jeżeli subskrybujecie, no to, to spoko loko. Także moim zdaniem bardzo fajna rzecz. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego materiału.